Dzień dobry, dzień dobry moje kochane rybeńki. Witajcie na kanale Karty na Miłość. Powiem Wam tak, że w tym horoskopie na maj 2024 nie jesteście ostatnie. Baranki w tym miesiącu są <laughs> ostatnie. Także tyle, co mogę Was pocieszyć. Kochani, czytanie ogólne, tak, to wiecie. Na dzisiaj wybrałam skarby Tarot Snów. Mój ukochany Ciro Marchetti, myślę, że wasz od niektórych osób wiem, że też. Piękne obrazy, w zasadzie moja druga albo trzecia ukochana talia, no. Słuchajcie, jeżeli poczujecie, że w tym czytaniu nie umiecie się odnaleźć, sprawdźcie sobie swój ascendent, w jakim znaku macie Wenus i Księżyc. Sprawdźcie to skarby, bo tam się dowiecie więcej, o co chodzi w miesiącu maju, tak? Witam też moich nowych słuchaczy. Cieszę się, że tutaj przybywacie. Bardzo proszę, żebyście sobie tam zostawili subskrypcję i ten ciemno-szary, kochani, dzwoneczek. Wtedy każdy jeden film do Was od razu przyjdzie, od razu Wam wskoczy. Telefon już Was, kochani, poinformuje, że jest. Przepraszam. No właśnie, podobno jak się kicha, to naprawdę, tak? <laughs> W każdym bądź razie, co chciałam powiedzieć, żebyście w ramach wymiany, że ja tutaj Wam za horoskop, ja Wam horoskop, a Wy mi łapkę w górę, dobra? Może być? Komentarz. No a Wy sobie zostawcie subskrypcję. Jak będzie ciemno-szary dzwoneczek, kochani, kto jeszcze nie ma, to wtedy każdy jeden film od razu dostaniecie, bo potem może Wam się wyświetlić za miesiąc, dwa, jak już będzie po maju, tak? A tak jak macie subskrypcję kanału, każdy jeden film wskakuje. Kochani, będziemy dopytywać też w tygodniówkach więcej rzeczy, więc jeżeli w tym maju stwierdzicie, że za mało wiecie na jakiś temat, słuchajcie tygodniówek. Możecie też wejść na playlistę, tam jest dużo innych filmów, na sekcję wideo, gdzie mamy grupę wybierz grupę albo wybierz obiekt, czy mnie kocha, czy nie kocha, czytanie dla wdów, jakie kolory świec, jak siebie oczyścić, jak dom oczyścić. Ja tam po prostu powrzucałam tyle, że głowa mała. Także wejdźcie sobie, rybeńki, jeżeli nie widziałyście, każdy sobie coś znajdzie u mnie. Każdy. I ten duży, i ten mały, i ten stary, i ten młody. Finanse, praca.
Miłość. I druga na zdrowie. Słuchajcie, jeżeli na przykład będzie tak, że w tym zdrowiu na przykład, od razu sobie obrócę, już będę wiedziała, wiem. W tym zdrówku stwierdzicie, że to nie wy, bo nie macie takich chorób, ale was coś pobolewa, to ja bardzo proszę. Ja tutaj nie chcę pokazywać palcem, nie, już sobie go schowam, ale wiecie, jak dzieciom się mówi, tak? Że musisz iść do lekarza, musisz wziąć tą tabletkę, musisz o siebie zadbać, bo to, że ja teraz powiem, że ktoś będzie mieć odrę, no to nie musisz mieć odry, bo już wiadomo, że miałeś, ale może ktoś nie miał. Tu są choroby dziecięce, wieku dziecięcego, tak? No ale, wiecie, różnie bywa. Skarby. Zaczynamy od miłej karty, od karty, którą chcą Wam przekazać anioły z góry i osoby, których nie ma już na tym świecie. Ktoś z Waszych zmarłych przynosi Ci wiadomość. Jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. Czy to przyjaciel, mama, tata, dziadek, kuzyn. Ten ktoś chce Ci w tym maju powiedzieć, idź mi zapal świeczkę i nie płacz więcej, nie przejmuj się, nie myśl, bo ja jestem tam szczęśliwy, jestem tam spokojny, ja Cię kocham, jestem obok. Finanse fajne. Coś będziecie tworzyć? Ja tutaj widzę jakieś nowe pomysły, nowe szanse na rozwój biznesu, kochani. Przede wszystkim powiem Wam, że jeżeli coś robicie rękami, tworzycie, to dużo pomysłów będziecie mieć w głowie. Wykażecie się kreatywnością, pomysłowością, będą te rzeczy, po prostu tak Wam będzie łatwiej w maju, tak? Bardzo, bardzo ładnie na gruncie zawodowym tutaj jesteście pokazani, że chcecie zabłysnąć, chcecie pokazać innym, że Wy potraficie. Natomiast jeżeli będziecie wybierać pracę, tak, to nagle się okaże, że jak nie było, to nie było, a teraz nagle 7 do wyboru i zgłupiejecie. Karta ta, co jest tutaj, mówi, że do Twojej pracy, takiej docelowej, to jest tam, gdzie trzeba dojechać, dopłynąć, gdzieś dalej. Dobra? Oczywiście Wy możecie się bić w pierś, że o Jezu, zaś wydatki na benzynę, na bilety, na to, na tamto, ale tam gdzieś dalej dostaniecie fajniejsze warunki, fajniejsze pieniądze. Jeśli chodzi o to, czy Wy na przykład w tej obecnej pracy chcecie się wykazać, to karta Wam radzi, że jeżeli macie pracę i chcecie ją utrzymać, bo na przykład kończy się umowa czy coś, no to musicie być tacy elastyczni, musi być Was, kochani, widać, tak? Ja wiem, że niektórzy mają takich, a nie innych szefów, ale tu chodzi o to, żebyście to wy wymyślili, żebyście to wy miały te pomysły, tak, od innych. Jeśli chodzi o pożyczki, karta radzi pochodzić po tych bankach, pochodzić, poszukać, nie spieszyć się, bo 7 kielichów mówi o opcjach, czyli do tego banku idź sobie, zapisz na kartce, idź do tego banku, tak? Pamiętajcie, nie brać, na razie robić plany. Czemu? Bo jak się pospieszysz, możesz źle wybrać, no i tutaj mogą ci nie powiedzieć, nie każą ci przeczytać, co piszę małym druczkiem i możesz po prostu popaść, przepraszam, że tak brzydko powiem, ale sam sobie możesz narobić bigosu, tak? Popaść w kłopoty może, o. Co tak będziecie walczyć ze swoim partnerem? Spięcia, trudne rozmowy, jak to powiedzieć? Konflikty? Walka? Za wszelką cenę, jak to powiedzieć, za wszelką cenę ryba chce przegadać swojego partnera, ryba chce być mądrzejsza, ale jeśli twój partner wykaże się w tym miesiącu, to nie kłóć się z nim, bo nie wygrasz, bo on będzie tak długo drążyć temat, aż będzie mieć rację. Tylko pamiętaj, że jeżeli to będziesz ty, to nie będzie cały miesiąc dobry. Nie będzie. To możesz się spodziewać cichych dni, pojedzie do mamy, do siostry, gdzieś do kolegi i nie będzie. Single kogoś pragną, chcą zdobyć i robią to po trupach, do celu. Nie macie szans. Na razie. Nie w maju. Możecie się starać, możecie pisać, możecie dzwonić, możecie nawet takie podchody robić. Możecie się nieuczciwie też zachować. A tu niestety ta osoba powie bye bye, nie teraz, nie w maju. To jest karta odejścia.
Chcesz o kogoś może powalczyć. Może ci na kimś zależy, ale tej osobie nie zależy, bo ona jest zamknięta na ciebie, na relację z tobą. Single nie czuję teraz, nie czuję. Raczej widzę, że jeżeli ktoś się pojawi, aczkolwiek nie sądzę, ale gdyby się, kochani, ktoś pojawił, to ta osoba jest strasznie poraniona, może nie mieć rozwodu, może i jeszcze mieć problemy z byłą, byłym, może jest wdową, wdowcem. Uważajcie, bo to jest taka osoba jeszcze nie gotowa. Niestety nie mamy dzisiaj takich miłych kart, nie mogę Wam też dać. Przede wszystkim może Wam się trafić osoba, która na przykład nie płaci na dziecko. No i kochani, to zdrówko, no tak jak powiedziałam, choroby wieku dziecięcego, tak? Czyli na przykład nie mieliście <laughs> odry w dzieciństwie, to teraz możecie złapać. Katarek, kichanie, przeziębienie, wiecie, wszystko to, co dzieci możecie teraz łapać. Przede wszystkim odporność słaba. Nie wiem, kochani, o co tu chodzi. Pojedziecie na majóweczkę, będziecie pić zimną kolę, zimne inne rzeczy, gorące coś tam, w sypialni z kimś, a tu bach, może złapać. Uważajcie. To jest ta karta, żeby uważać. No. Słuchajcie, jeszcze mi przyszło do głowy, że jeżeli jest tutaj jakaś rybeńka, która jest w żałobie, to wy w ogóle, jeżeli pochowaliście waszego partnera, partnerkę, to wy w ogóle, to wy, uważam, w ogóle nie będziecie zainteresowani na płeć przeciwną i mam takie wrażenie, że nawet jeżeli ktoś będzie się do was dobijał, będzie tam chciał się przypodobać, tak, patrzę już tutaj dalej, to wy po prostu będziecie wymyślać, że idziecie do pracy, do szkoły, po prostu będziecie tą osobę zbywać, brzydko mówiąc. No czasami tak jest. Ja chyba was rozumiem. Jeżeli się ma żałobę, to ja was rozumiem. No chyba że to jest rozwód. To może i dobrze robicie, dlatego że warto, kochani, odpocząć. Warto na przykład zająć się, kochani, swoim zdrówkiem. Głupiec zawsze mówi, żebyś zrobić od początku, jak to się mówi, po kolei badania, tak? Uważajcie też, bo on stoi na tej kuli. Uważajcie, żebyście się, moje rybeńki, nie potknęły, bo możecie zwichnąć kostkę, nogę. Uważajcie. Możecie się potknąć, przewrócić i kolano zdarte. Uważajcie na nóżki.
No. Nóżki, choroby wieku dziecięcego. No. Kochani, ja tyle. Krótko, węzłowato, w tygodniówkach będziemy wyciągać jeszcze więcej. Dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam spokojnego maja. Dziękuję, że ze mną jesteście. Dziękuję za te 10 tysięcy osób, które mi zaufało. Jest mi bardzo miło. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają kanał. Dziękuję za każdą kawusię. Zaraz sobie idę zrobić, bo miałam to zrobić po wodniku i zapomniałam. Także będę zaraz robić. Dziękuję bardzo. No i też pamiętajcie, żeby zostawić dla mnie łapkę w ramach wymiany, komentarz. No i wszystkiego dobrego. Słyszymy się niedługo. Buziaki dla Was. Pa, pa.